W kierunku Londynu, gdzie kondukt z trumną i ciałem Elżbiety II wyruszył z pałacu Buckingham w kierunku Pałacu Westminsterskiego, czyli siedziby brytyjskiego parlamentu. Trumna umieszczona zostanie na katafalku w Westminster Hall, najstarszej części budynku, gdzie do dnia pogrzebu, czyli 19 września, będzie można przyjść, aby złożyć hołd monarchini. 10 członków rodziny królewskiej idzie za trumną z ciałem królowej Elżbiety II. Oprócz króla Karola III są to m.in. jego młodsze rodzeństwo, księżniczka Anna, książę Andrzej i książę Edward, dwaj synowie króla, następca tronu, książę William i książę Harry. Za nimi samochodem podążają królowa małżonka Kamila, żony obu jego synów, czyli księżna Kate i księżna Meghan oraz żona księcia Edwarda Zofia. Pochód powinien dotrzeć do Pałacu Westminsterskiego o godzinie 16 czasu polskiego. Odprawione zostanie tam krótkie nabożeństwo, a później o godzinie 18 otwarta zostanie możliwość przejścia koło trumny, aby oddać w ten sposób hołd zmarłej królowej. Ostatnim punktem dzisiejszych wydarzeń będzie wieczorne czuwanie przy trumnie, w którym udział weźmie prawdopodobnie czwórka dzieci zmarłej monarchini, czyli król Karol III, księżniczka Anna, książę Andrzej i książę Edward. Ta ceremonia nazywana jest czuwaniem książąt. Wczoraj, przypomnijmy, późnym wieczorem trumna z ciałem monarchini dotarła do pałacu Buckingham po wcześniejszym przetransportowaniu jej z lotniska w Edynburgu do bazy lotniczej w zachodnim Londynie. Nawet padający deszcz i późna godzina nie odstraszyły ludzi, którzy na bieżąco śledzili drogę trumny.